A przy okazji w tej właśnie sytuacji też potrafiliśmy sobie dać radę. Bo pamiętajcie Państwo, że jest takie pytanie bardzo ważne zawsze w polityce, a szczególnie ważne przed wyborami. Czy dali radę? Czy spełnili obietnice? Spełniliśmy, ale przyszły nieszczęścia. COVID to było także nieszczęście gospodarcze. No, przyszła wojna na Ukrainie i z nią inflacja, ciężki kryzys gospodarczy. Ktoś powie, no może te tarcze to osłoniły, no bezrobocie właściwie prawie nie wzrosło, nie było większego zatrzymania rozwoju gospodarczego, ale jeśli chodzi o inflację, to nie daliśmy sobie rady. Ja to tłumaczyłem już na wielu spotkaniach, których miałem już kilkadziesiąt później przerwa z niezależnych ode mnie powodów. Otóż myśmy prowadzili w sposób przemyślany politykę zmierzającą do tego, żeby wyjść z inflacji w sposób, który nie doprowadzi do bezrobocia, do kryzysu, do nakręcenia takiego mechanizmu cofania się gospodarki. Większe bezrobocie, mniejszy popyt, w związku z tym znów większe bezrobocie, bo nie ma dla kogo produkować i tak dalej, i tak dalej. Później się z tego lata wychodzi, to zwykle jest 3-6 lat. Myśmy tego, proszę Państwa, uniknęli. Myśmy tego uniknęli i miejmy nadzieję, że inflacja teraz będzie co miesiąc spadać. Jakoś z tego wyjdziemy i do kryzysu nie doprowadzimy. To była, wtedy mówiłem o tym, chociaż to bywało na sali krytykowane, to była naprawdę dobra, przemyślana polityka, bo łatwo stłumić inflację. Na Zachodzie ona była 10%, u nas znacznie więcej, o dobrych kilka procent więcej, tylko tam, proszę Państwa, inflacja była, dajmy na to 10%, a wzrost płac 2%. W Polsce inflacja była, dajmy na to 12%, a przez dłuższy czas wzrost wyższy niż inflacja. Później równy, dopiero przy samym końcu, teraz od niedawna troszeczkę niższy. To tak wyglądało. Myśmy chronili ludzi także różnymi obniżkami podatków, tymi wszystkimi dodatkami. One zresztą przecież szły także do polskich gmin, do polskich powiatów. Było ich mnóstwo i jesteśmy dzisiaj bliscy powiedzenia, że się udało. Bo jeśli to, co przewidują dzisiaj właściwie wszyscy ekonomiści, że co miesiąc będzie lepiej, to będzie można powiedzieć, że się udało.
W polityce trzeba umieć, trzeba myśleć, trzeba analizować, trzeba wyciągać wnioski z tego, co działo się w różnych krajach, z doświadczenia własnego i doświadczenia, które daje nauka historii, która jakby przenosi nauka historii. Myśmy z tych wszystkich doświadczeń skorzystali. Wydaje się, że można powiedzieć, że jesteśmy władzą, no jeszcze raz to podkreślę, bo nie lubię przesady i nie powinniśmy lubić przesady, nieidealną, ale dajemy radę. A tutaj pan dyrektor dostarczył mi tą tabelkę. No, z daleka to nie będzie widać, tutaj nie ma żadnego ekranu. To proszę Państwa, to Polska jest tutaj, każdy może zobaczyć, że tu jest tylko niebiesko. O, tu. Ale mam nadzieję, że to jeszcze zostanie pokazane. A wszyscy, nawet powtarzam, tak super bogate kraje jak Luksemburg ma jedną za duże zadłużenie gospodarstw domowych i chyba to samo ma Irlandia, nawet Holandia, z tych takich normalnych państw najbogatsza. Pamiętajcie Państwo, że Niemcy są dopiero na 7. miejscu, bo wielu ludzi w Polsce uważa, że Niemcy są najbogatsze. Nie są najbogatsze, już od dawna nie są najbogatsze i nawet tak jak Holandia to ma nad nimi dosyć znaczącą przewagę. Ale są oczywiście bardzo bogate. Jeżeli wziąć ich jako całość, bo mają przeszło 80 milionów mieszkańców, to oczywiście mają najwięcej. Czyli krótko mówiąc, to, co mówiłem, jest prawdą, to jest oparte o dane Eurostatu, a więc nie o dane nasze czy naszych przyjaciół, bo no, Unia Europejska nas lubi, ale z zastrzeżeniem.